Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiajmy o nowych prawach w Rosji, tak samo jeszcze o niektórych wiadomościach w Rosji. I zacznijmy od tego, że w Rosji dzisiaj na pierwszym poziomie taką Dumy Państwowej podpisane takie prawo, taką ustawę, nie wiem, że jeśli chłopak, dzieciak ma 14 lat i kiedy on ma 14 lat i idzie za pierwszym swoim paszportem w swoim życiu, to on powinien, wiecie, присягнуть, tutaj napisane po polsku, принести присягу гражданина Российской Федерации. Czyli, nie wiem, wydaje mi się to tak samo coś podobnego jak w Stanach Zjednoczonych, kiedy ty dostajesz to obywatelstwo. Chociaż w Rosji też mamy coś podobnego, ale tutaj, jeśli na przykład kiedy ja byłem dzieciakiem i poszedłem dostawać ten paszport po raz pierwszy, ty po prostu przychodzisz do urzędu i tam z dowodem tego, że urodził się tu i imię, nazwisko, idziesz, pokazujesz to wszystko i możesz dostać ten paszport, nawet nie potrzebujesz tam z rodzicami iść, sam możesz iść. Teraz jeszcze powinien powiedzieć, że
Ja, Zarudzki Wiaczesław Jurjewicz, dobrowolnie i świadomie przyjmując obywatelstwo Federacji Rosyjskiej, przysięgam przestrzegać konstytucji i ustawodawstwa Federacji Rosyjskiej, praw i wolności jej obywateli, wypełniać obowiązki obywatela Federacji Rosyjskiej dla dobra państwa i społeczeństwa, chronić wolności i niepodległość Federacji Rosyjskiej, być wiernym Rosji, szanować jej kulturę, historię i tradycje.
No to pierwsza taka wiadomość, pierwsza ustawa, druga ustawa, druga prawo, nie wiem, <laughs> też dzisiaj zostało podpisane, że jeśli, jak to było wcześniej, jeśli na przykład dostałeś wezwanie do biura poborowego, żeby wysłali ci do wojny, ci tam do armii, do wojsku, to oczywiście co potrzebne było zrobić? Iść. Jeśli nie idziesz, dostałeś, ale nie idziesz, to no nic, jakby tak się stało, że oni nie mogą do ciebie tam, pukają do drzwi, ty nie otwierasz i tyle. 2 lata temu oni zrobili tak, że teraz jeśli oni wysyłają ci maila, czyli maile wysłali lub SMS-em, że potrzebuję ciebie tu, chodź do biura poborowego, to oczywiście ty tam możesz nie odpisywać, możesz nie otwierać, ale to już żadnego sensu, bo to oficjalnie znaczy, że ty zostałeś zaproszony i wiesz o tym, że na ciebie tam czekają. I dalej, jeśli nie przychodzisz w ciągu jednego tygodnia, to nie możesz prowadzić samochód, nie możesz w ogóle kupować lub wynajmować mieszkanie jakby oficjalnie, legalnie z papierami tymi. Tak samo nie możesz wyjeżdżać z za granicy Rosji i tak dalej. Tam bardzo, bardzo, bardzo dużo wszystkiego. Nie tylko samochód nie możesz prowadzić, a w ogóle żadny pojazd. No i dzisiaj oni zrobili tak, że jeśli ty nie przychodzisz, to od razu do 20 tysiaków rubli, tyle to w polskich złotach, no i wydaje mi się, dalej tam będziesz jeszcze kara pieniężna wyżej, wyżej co miesiąc. I tak samo dodatek do tego prawa, jeszcze nowe prawo. Jeśli na przykład zostałeś wezwany do biura poborowego, ale tak się stało, że byłeś gdzieś tam chory lub jeszcze coś i przyszedłeś, a skończył się ten pobór, bo mamy jesienny taki pobór i wiosną. Jeśli na przykład wiosna, ty przyszedłeś, ale bardzo długo tam sprawdzali twoje zdrowie i tak dalej, to wcześniej jak to było? No dobra, jakby jesteś szczęśliwy, nie powinien iść do wojska. I czekaj jeszcze raz tam do jesieni i jesienią oni mogą ci wyzwać, a być może nie, bo twoi papiery, oni, wiecie, zostają anulowane i w ogóle, żeby jeszcze raz, oni powinni dozwonić do ciebie, zadzwonić, przyjść i ten papier ci wrzucić, to wyzwanie po raz kolejny lub tam SMS-y wysłać, czyli ponownie wszystko zrobić. Teraz, jak tylko zaczyna się na przykład nowy pobór, ty sam powinien przyjść i dalej kontynuować to, co wtedy jeszcze nie skończyłeś, czyli tam badanie te lekarskie lub jeszcze coś. Więc oni robią wszystko, żeby ludzie sami przychodzili do tego biura poborowego. Jeśli nie przyjdziesz, kara pieniężna i dużo, dużo różnych zakazów. Jeszcze jedno prawo, nowe, wcześniej już oni tylko rozpoczęli to, a teraz już skończyli, czyli do końca podpisali wszystko. Co to jest za prawo? Wydaje mi się, 2 lata temu też była taka wiadomość, że chcą zrobić tak, żeby nie było żadnego anglicyzmu, czyli żadnych napisów w języku angielskim. Na przykład idziesz tam gdzieś po miastu w Rosji i na przykład zobaczyłeś tam, nie wiem, jakąś kawiarnię, która nazywa się jakiś tam, nie wiem, Coffee Village lub coś w tym stylu. Coffee City, wiecie, w takim bardzo angielskim, w angielski sposób. Teraz to zakazane. Teraz mogą tylko, nie wiem, wioska z kawy, coś w tym stylu. Czyli teraz można tylko używać słów rosyjskich i tyle. Nie możesz żadnych innych słów w ogóle używać angielskich. Na przykład zbudowałeś jakieś tam dzielnicy swoją tam poza miastem i chcesz nazwać na przykład tam, nie wiem, też jakiś Wisła Village, tam River Village, coś w tym stylu, lub po prostu tam w jakiś inny sposób. Też nie możesz. W ogóle nic. Jakieś produkty, artykuły, jeszcze coś. Nic nie można. I dzisiaj oni to jakby już załatwili wszystko i nawet jeśli ktoś coś będzie nazywać swojej własnej firmy lub jeszcze coś, zakazane. Po prostu nie możesz otworzyć biznes. A wszyscy, którzy mają to, to oni powinni zmienić, żeby to było w język rosyjski. Na przykład mamy w Moskwie Moscow City, gdzie te wieżowcy stoją zbudowane. Teraz już nie można. To będzie nazywać się coś Moskwograd, Moskwa Gorod, coś w tym stylu. Ale to brzmi już bardzo po radziecki bardziej. No dla biznesu to naprawdę duże, duże problemy będą. Cóż, dalej, nie związane z prawem, ale takie wiadomości. Z tego powodu, że Trump zadzwonił Putinu, już wszyscy wiecie, on to zrobił wczoraj wieczorem, on zadzwonił do Putina, porozmawiali tam półtora godziny, potem Trump zadzwonił do Zelenskiego, też porozmawiali tam z godzinki i z tego powodu rubel teraz wcześniej kosztował 100 rubli za 1 dolar, teraz już 90. I z tego powodu, że tak bardzo szybko do dołu, jakby, czyli rubel teraz mocniejszy, na 10 rubli, tak powiem, od razu upadł, to z tego powodu nawet taki kontor, który mamy w Rosji, nie wszędzie, jak tu na przykład w galeriach nie mamy, a tak po prostu gdzie mamy na przykład gdzieś tam w bankach, jeszcze gdzieś, to tam oni nawet zamknęli, w sensie tam oni nawet zostali zamknięci z tego powodu, że po prostu nie warto sprzedawać po taką cenę. No oni teraz czekają, <laughs> czekają na jakieś, nie wiem na co. I z tego powodu, że zadzwonił Trump do Putina, oczywiście wszyscy zaczęli gadać i tak dalej. Tak, czyli patrzcie, już wojna za chwilę skończy się. Jak powiedziałem wcześniej, mamy takie wideo, że 9 maja chyba, wydaje mi się, skończą tą wojnę i oni przygotowują się do tego dniu wszyscy, w Rosji przynajmniej. No i tak samo ja mówiłem w zeszłym odcinku, że była wymiana, że Trump dostał z powrotem tam nauczyciela z Rosji, który był w więzieniu, a z Amerycy wysyłają teraz do Rosji więźnia takiego, który został uwięziony w 2017 roku w Grecji, potem był deportowany do Stanów Zjednoczonych.
Z tego powodu, że on kradł bardzo dużo pieniędzy online, jako krypto, taka waluta, która nazywa się, nie wiem, kryptowaluta. I on dostał ze wszystkiego, sprzedaży rzeczy zakazanych i za wszystko, i po prostu kradli jego pracowniki bardzo dużo pieniędzy. I było to około 7,5 miliardu dolarów i z tego powodu, że on wciąż ich gdzieś ma na jakieś tam, nie wiem, też konto, to z tego powodu ktoś z nim porozmawiał i Putin go chce wyzwolić, żeby dostać te pieniądze, bo to 2% od całych budżetu federalnego Rosyjskiej Federacji. Więc to warto i oni chcą jego wyzwolić. Już wyzwalają, tam żadnych problemów nie będzie z tym. Cóż, to ostatnie takie wiadomości. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. Ja będę jeszcze próbował w taki sposób pokazywać ciekawe wiadomości z Rosji, jeśli będzie tam coś ciekawego. No i czekamy na koniec wojny, wydaje mi się, tak? Też napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat.